W tym zadaniu mamy dane punkty w układzie współrzędnych A i B. Mamy wyznaczyć prostą prostopadłą do prostej przechodzącą do prostej AB i przechodzącą przez początek układu współrzędnych. Jaki będzie plan naszego działania? No musimy najpierw napisać prostą AB, a następnie prostą prostopadłą do niej i jeszcze uwzględnić to, że ta prosta ma przechodzić przez początek układu współrzędnych. Równanie prostej będzie y równa się ax plus b. No ta prosta ma współczynnik kierunkowy a i my wiemy, że wzór na ten współczynnik kierunkowy a jest taki: y2 minus y1 przez x2 minus x1. I teraz istotne, co to jest to x2, y2 i x1, y1. No to tutaj musimy obrać, który z tych punktów przyjmujemy za pierwszy. No tak się samo narzuca, żeby tu zrobić x1, tu będzie na pewno y1 automatycznie. Tu mamy x2, to tu mamy y2. No i teraz będziemy już liczyć ten współczynnik kierunkowy a. A równa się x2 ma 3. Tu musimy odjąć, przepraszam, to był y2 3, odjąć minus 2, czyli będziemy mieli dodać 2. x2 jest 15, mamy odjąć 3, ale tutaj minus minus 3, czyli mamy plus 3. A zatem wyjdzie nam 5 osiemnastych. To nasze równanie prostej będzie wyglądać y równa się 5 osiemnastych x dodać b. Bo oczywiście wstawiam do tego równania w miejsce literki a to, co żeśmy wyliczyli. I patrząc na treść tego zadania, ja już dalej równania tej prostej wcale nie muszę pisać. Ja to oddzielę taką część i napiszę tą dalszą część, jak obliczyć, tylko po to, żebyście wiedzieli, jak się pisze równanie całe prostej, bo tu brakuje nam jeszcze tego współczynnika b. A zatem do tego równania podstawimy którykolwiek z tych punktów, współrzędne któregokolwiek z tych punktów. Ja myślę, że tego a możemy. A zatem mam tak, minus 2 równa się 5 osiemnastych razy minus 3 i dodać jeszcze b. Czyli minus 2 równa się, to mi się skróci, tu będzie minus 1, tu będę miała 6, czyli minus 1 razy 5, minus 5 szóstych dodać b. Niewiadome na jedną stronę, czyli tu mam minus 2 dodać 5 szóstych równa się b.
Minus 2 plus 5 szóstych, no to co to jest? To jest minus 1 cała i 1 szósta i dodać b. Przepraszam, nie dodać b, tylko oczywiście równa się b. A zatem mogę już napisać równanie mojej prostej. Y równa się 5 osiemnastych x i mam za b wstawić minus 1 cała i 1 szósta. I tak jak wspomniałam, ta część do tego zadania, ta w tym czarnej ramce, nie była nam tu niezbędna. Teraz my będziemy pisać równanie prostej prostopadłej i wystarczy skorzystać z tej części. Co my wiemy? Jak ta prosta będzie wyglądać? No będzie taka, y równa się a1x plus b1, no bo oczywiście te współczynniki a i b będą inne. My wiemy, że aby napisać prostą prostopadłą, to ten współczynnik a1, on musi być odwrotnością i jeszcze liczbą przeciwną do współczynnika a. No to jak odwrócimy tą liczbę, to zobaczcie, jak mamy 5 osiemnastych, po odwróceniu będzie 18 piątych, ale jeszcze powiedziałam, że przeciwny, czyli dopisujemy minus. Czyli już mamy współczynnik a. Ja na wszelki wypadek tutaj napiszę, że ten a1 to jest minus 1 przez a. To tak do zapamiętania, warto pewne rzeczy wiedzieć. I teraz jak mamy już policzony współczynnik a1, to możemy napisać równanie tej prostej. A zatem y równa się a1, no i oczywiście co miałam wstawić zamiast a1? Minus 18 piątych x i dodać b1. Co teraz zrobię? Wiem, że ta prosta ma przechodzić przez początek układu współrzędnych. No niektórzy pewnie już wiedzą, że to b1 będzie 0, a jak ktoś nie wie, to wstawiamy za x i za y 0, bo początek układu współrzędnych ma współrzędne 0, 0. 0 równa się minus 18 piątych razy 0 i dodać b1. No to widać, że tu wyjdzie 0, tutaj wyjdzie 0, a zatem b1 jest równe 0. To równanie naszej prostej prostopadłej do prostej AB będzie wyglądać następująco. Y równa się minus 18 piątych x, bo już nie będziemy pisać dodać 0, bo wiadomo, że to niczego nie zmieni.